5 pytań Deresza, jest 10 pytań, 10 pytań do wyboru.
Zaczynamy od trójeczki.
Dobra, trójeczka. Utwór, którego nie cierpisz.
Kurczę, ja nie cierpię takich pytań właśnie, jaki utwór lubisz najbardziej albo jaki nie cierpisz? Pewnie jest jakiś taki utwór, który nie cierpię. Na pewno nie cierpię utworów ludzi, którzy nie powinni <laughs> robić muzyki. 7.
7. Lubisz siódemki?
Joker pewnie jest pod siódemką.
<laughs> Nie. Moja ulubiona liczba. Cyfra, liczba.
No, no.
Dobrze. Chciałabyś umieć śpiewać jak?
Wiesz co, może nie jak, ale chciałabym mieć techniczne zdolności momentami mojej ukochanej Mariah z takich jej prime lat.
Mhm. Mhm.
To, jaką ona miała technikę, to jest w ogóle kosmos. Więc może bym sobie trochę tej techniki pożyczyła.
Okej. Mariah Carey. Mhm.
Tak, oczywiście. Ale chciałabym jednak mieć swoją barwę.
Swoją, dobrze.
I dziesiątka. Joker!
<laughs> Pięknie, Joker.
Musisz coś zaśpiewać, okej. Chyba zaryzykuję, bo coraz lepiej umiem w to. Nie mam zegarka, liczy się już tylko to, że na full zatankuję i z tobą wyloguję. Życie to trasa, a ja szeryfem lewego pasa.
Brawo. No, udało się, kochanie, no, że trafiłaś tak tego Jokerka, także spoko.
Tak z rana, powiem ci. Tak, tak. No to czwarte.
Czwarte. Co ciebie denerwuje w codziennym życiu?
To najbardziej pozerstwo i ludzie, którzy udają coś i są fałszywie mili, fałszywie skromni, fałszywie jeszcze parę takich przymiotników, tak mi się wydaje.
Mhm. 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 Dobra.
Jedynka.
Jedynka. Piosenka, którą często śpiewałaś w dzieciństwie.
Someday Mariah Carey i dużo piosenek Kylie Minogue śpiewałam, jak była malutka.
Wiadomo. Mhm. Mhm. Mhm.